Wysłano mnie do Berlina, do miasta za naszą zachodnią granicą, do stolicy kraju kapitalistycznego, która ta stolica ma może i swoje plusy, ale chodzi o to, żeby te plusy nie przysłoniły nam minusów. Ale do czego piję? Piję do tego, że jestem w Berlinie i kazano mi szukać różnych ciekawych miejsc. I szukam, szukam, nie, prosiłbym was o pomoc, bo szukam pomnika z teledysku U2. Z teledysku U2, z płyty Zooropa, tam jest taki anioł na górze i on się nazywa, jak on się nazywa ten pomnik? Siegessäule. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, gdzie jest, proszę, pomóżcie. Rebel małpa 4fun TV, napiszcie nam, my tutaj siedzimy. Siedzimy i się nie ruszamy, czekam na SMS-a. Ewentualnie na maila, na telefona, na telegrafa. Nie mogę znaleźć jednej ulicy. Via del Tritone. A może to dlatego po prostu, że mamy mapę Rzymu i zaraz zapytamy się jakiegoś Berlińczyka, jak dotrzeć, jak dotrzeć, jak znaleźć Via del Tritone. Via del Tritone, diese Straße, wo?
Yeah.
Wo ist dies, das? Dies, das Straße, ja?
Yeah.
Hilfe mich, bitte. Ich bin aus Polen, Hilfe, Via Tritone.
Mm. I'm sorry, not sure.
Nein?
Huh?
Nein?
Nice. Yeah.
Ale masz zęby, stary, naprawdę, nie uwierzysz, ale masz super zęby. Via del That, no.
Yeah. No.
Danke.
Thank you.
Danke, danke schön. Entschuldigung Sie bitte, du bist Berliner?
Ja, ich möchte aber.
Ja, ich möchte. Nie, jestem z Möchte. I ona jest z Möchte.
Kann sein, die dritte oder die vierte Querstraße rechts wieder.
Ja pani w ogóle nie rozumiem, ale dziękuję.
Dziękuję.
Dankeschön.
Gern geschehen.
Have fun in Berlin.
Vieles, vieles Spaßes.
Dankeschön. Viele Spaßes, viel Spaß TV. Polnische Television.
Ah, Polnisch.
Ja, Polnisch.
Polnisch, ja, Polen ist okay. Varsovia ist sehr gut.
Warschau, Warszawa, okej.
Nein, Warschau nicht.
Okay.
Wodka, Wodka.
Wodka, my mother is vodka, okej.
Ya lo ven, ya lo ven, ya lo ven.
Ya lo ven, ya lo ven.
En mi casa me engalano con estilo africano. Un calzón de bisón, un jersey caparazón. Oportuno ves perruno en los 100.
<laughs> Oni są chyba z Hiszpanii!
Mikrofon do nich. Mocasines.
Danke. Danke. Tschüss. Auf Wiedersehen. Brandenburger Tore. Gut. Ja. Jesteśmy w Berlinie, w mieście, no w mieście twojej szansy można powiedzieć, zupełnie jak Radom. Miasto twojej szansy, Berlin. I tutaj w latach 50. powstał mur, który rozdzielał miasto na część zachodnią i wschodnią. No i tak to bywa, że z murem, jak to z murem bywa, został rozebrany, tak? A że stał się atrakcją turystyczną. No niestety to nie jest na przykład jakaś tam budowla w Mexico City, prawda? Zabytkowa, gdzie to chronią. W Niemczech nie chronili. I został tylko sama konstrukcja metalowa. Możemy się trochę przejść. I zostały same w zasadzie fundamenty. Fundamenty trudne, trudne do wyrwania przez turystów różnych. Przez turystów ostały się tylko fragmenty podpierające. Fanaberie gwiazd, polskich gwiazd w Berlinie. Otóż jesteśmy w Berlinie przy drzewie, na którym mieszka od jakiegoś czasu Bogusław Linda. Znany aktor. Znany aktor i nawet, jak się okazało, jest ulica. Ulica wskazująca na to, że właśnie na tej ulicy jest pan Bogusław. Panie Bogusławie! Panie Bogusławie! Panie Bogusławie! Boguś!
Nie chce mi się z tobą gadać.
Panie... No jak widzicie, pan Bogusław nie chce z nami rozmawiać. Będziemy próbowali się z nim jakoś skontaktować, jakoś porozumieć, ale to jest trudne. Na razie to tyle. Dla Rebela z Berlina Piotr Kędzierski, do zobaczenia.